Jestem teraz na spacerku i uwielbiam słuchać, zatrzymać się na chwilę i wsłuchiwać w odgłosy, które dochodzą właśnie z takiego zagajnika, w którym jestem teraz, a mianowicie śpiew ptaków, szum wiatru, odgłos silnika auta, ponieważ niedaleko mamy drogę. W ten sposób można ćwiczyć uważność. Tym samym ćwiczymy koncentrację i uspokajamy myśli, jak i również umysł. To nas relaksuje. Jeśli będziecie na spacerku, to polecam, aby zatrzymać się właśnie w tak pięknym i urokliwym miejscu i wsłuchać się, co do nas mówi wiatr, jak śpiewają ptaki i poczuć ten spokój. Pozdrawiam.